50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
U.S. Marines stationed on high alert were given the order to invade the small but oil.
Just as they lay waste to our country, we shall lay waste to theirs.
You think this will stop the bloodshed?
Вы все все равно скоро сдохнете.
We need to take him alive.
Witam Was w kolejnym odcinku serii Call of Duty 4 Modern Warfare. Myślę, że w tym odcinku nie widać już tego czegoś do góry. Oby tego nie było widać. No i co? Powiem jeszcze tylko tyle, że to jest odcinek, który... Czy to jest misja, którą niestety już zagrałem i nagrałem. Ona nie udała nam się, dlatego że ważyła zbyt dużo. I właśnie dzięki temu programowi powinna ważyć już mniej. Zobaczymy. Powinno też być mnie lepiej słychać niż w poprzednich odcinkach, więc mam nadzieję, że te ustawienia po prostu pomogą. Dobra, więc teraz sobie po prostu wybiorę tą misję. Ona nie była jakaś trudna, nie była też jakaś łatwa. Jeżeli nie oglądaliście, to naprawdę polecam. Jak już możecie sobie tutaj przeczytać, to w kolejnym, że tak powiem, kolejnej misji będzie trzeba, nie powiem zlikwidować, co spróbować odnaleźć syna Imrana Zakajewa, co może skończyć się niezbyt dobrze dla reszty świata. Dobra, więc my sobie zagramy w to.
Po raz kolejny ja będę to przeżywał, wy po raz pierwszy. No głupio mi w to grać jeszcze raz, ale zobaczcie, że powracamy do miejsca, w
ETA on the chopper's at least half an hour. Every Russian Zakhaev's pockets about to show up on our doorstep.
którym już kiedyś byliśmy. Jeżeli dobrze oglądacie, to to miejsce już było, tylko teraz zmienia się tym, że jakby zwabimy tych ludzi i wysadzimy jakieś tam ładunki wybuchowe i tak dalej, i tak dalej.
Going to claim What's left of him. Right. We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill. And more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm.
W jakim celu? Nie wiem.
Any questions?
<laughs> Jakieś pytania właśnie, jakieś pytania, po co to robimy?
Let's do this.
Nie wiem. Jeżeli jesteście dobrzy z angielskiego na tyle, żeby to zrozumieć, to mi powiedzcie, po co to robiliśmy. Al-Assad dead. Właśnie 9 godzin po tym, jak Al-Assad umarł i jesteśmy, spójrzcie, że jesteśmy od drugiej strony, tak jakby. Tutaj jak są te skały, te budynki i tak dalej. Aha, pobiegnąłem gdzieś indziej. Dobra. Właśnie od strony tego kościoła, który tutaj się znajduje. Wtedy my szliśmy tam od dołu, a teraz jesteśmy właśnie tutaj do góry. Dobra. I tu już teraz się zbliżamy. O, i właśnie oni wysadzają wszystkich w powietrze. I tym oto wysadzeniem zaczyna się misja. Myślę właśnie, wejdźmy sobie do tego kościółka. Zobaczcie, zobaczcie, jak on tutaj wygląda. Patrzcie, mamy tutaj nawet bazukę. Tylko że jesteśmy teraz bardzo tutaj widoczni, ale no <coughs> możemy to wykorzystać w dość ciekawy sposób. Jeszcze możemy ich wszystkich porozpierdzielać, prawda? To tak głupio strzelać do ludzi z bazuką, no ale oni są źli po prostu. Zaraz powinniśmy dostać pewne rozkazy. Nie wiem, czy oni nas jeszcze tutaj nie zauważyli, że my tutaj jesteśmy. Dobra, weźmy sobie w sumie tą snajperkę. Wyjdźmy przez dach, bardzo dobrze. Skoczmy sobie jeszcze tutaj. No, trzeba też się troszkę pobawić. O, zobaczcie, zobaczcie, jak ich można w łatwy sposób tutaj zdejmować.
Ktoś tam powiedział dobranoc. No goodbye, słuchajcie. No. Zamknij oczko. <laughs> Bardzo zabawne. Spróbujmy ustrzelić komuś komara na twarzy. Oj, ty chyba go miałeś. Tam się skitrał, kuźwa. Oj, teraz gościu w nas chyba celował. A, go chyba Price zastrzelił. Ogólnie bardzo lubię tutaj kapitana Price'a, Gaza. I właśnie podejrzewam, że gra nie chce ich zabić, bo pamiętacie, w poprzednich misjach zginęli też nasi. O kurczę. Jakieś tutaj skały. Coś tutaj Kurwa, czy oni tutaj czołgiem jadą? Dobra, gra zapisana, dostaliśmy kolejne rozkazy. Aby się przemieścić. Kuźwa, no nie. Co tam się stało? Nie nagrałem tego, jak została właśnie zniszczona wieża. Szkoda. Ale to nic. Znaczy szkoda, ale to nic. No. Zobaczcie, jak tutaj możemy właśnie w fajny sposób porozwalać minigunem. Lecą ich samoloty. Możemy do nich napierdzielać z daleka. Chociaż nie wiem, czy z daleka mogę, bo oni tutaj... Po prawej stronie też znajduje się taki... Dobra, dostajemy też kolejne, że tak powiem... Dobra, teraz musimy wracać i to dość szybko, bo ich tutaj jest już kupa. To my. I mamy tylko snajperkę. Kurczę, zostawiłem tamtą. Tamtą broń tam zostawiłem. No i nie ma się to najlepiej. No i właśnie każą nam się tutaj ogólnie zawracać do tyłu w tej misji. Wycofać się tak jakby. Widzimy. Jakby są dwa cele. Weźmy sobie tutaj bazukę. Przyda nam się to. Fajnie, że całą tą bazukę podnieśliśmy. Dobra, i mamy dwa cele do jakby do czego? No, do zestrzelenia właśnie. Właśnie spieprzamy.
Dobra, dobra, dawaj, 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 gościu. Tutaj musimy trochę z nimi powalczyć. Tutaj już są nasi. I ważne w tej misji jest to, że jedno z najważniejszych dział, które musimy zestrzelić, znajduje się gdzieś tutaj właśnie w tej szopce. Tego to jesteśmy pod ostrzałem. Dość długo przeładowujemy broń. O, widzicie? Tutaj gdzieś powinna się pojawić nam broń. Tylko nie wiem, dlaczego cele są oznaczone teraz cały czas tam. Chyba pominąłem pewne punkty w grze. Ajajaj, przecież mieliśmy tutaj ich wszystkich powysadzać, a ja już się przeniosłem jakby na drugą mańkę. Widzicie, tutaj jest teraz ostro. Znajdujemy się właśnie tutaj i teraz co oni tam idą i my odpalamy teraz strzał i powinniśmy ich teraz wszystkich tutaj wybić. Gościu dostał bazuką, nie? Zginął? Nie, kurwa, przeżył! Dobra. Tutaj są chyba kolejni. I właśnie ich wysadzamy. I właśnie chodzi o to, że dostaniemy ostro w dupę. I musimy ich tutaj ostro też powysadzać. Zwabiamy ich po to, żeby ich powysadzać. I to tutaj jest w tej misji właśnie najważniejsze. Chyba zmienię sobie broń na... O właśnie, ta pierwsza. No i teraz właśnie każą nam się wycofać. Właśnie, fall back, fall back.
I teraz wszyscy znajdują się tutaj. Widzę, że tutaj już gaz zajął pozycję strzelecką. Gaz, zgadza się. Spróbujmy zestrzelić im tutaj. No oczywiście niby 180 naboi, ale zobaczcie, jak to wszystko ma się do czasu. Do czasu przeładowania. Przywieźli tutaj wsparcie. Ktoś tu już wbiegnął. Został zniszczony. I teraz właśnie musimy się wrócić tutaj do szopy po to, aby zniszczyć dwa albo nawet cztery ogromne czołgi przeciwnika. Jestem ciekaw, właśnie jesteśmy pod dachem, jak działa ta broń, dlatego że ona właśnie, tak jak widzicie, leci, niby wystrzela, ale ona leci do góry, po czym spada z ogromną siłą w czołg z góry, dlatego że czołg nie zestrzeli, nie wiem, w żaden sposób tego. Pomóżmy troszkę naszym tu jeszcze. Nie mamy drugiej broni. W ogóle nie przedstawiłem wam Software P90, który napierdala po prostu. Jak gościa wyjebał. Który po prostu napierdala, widzicie, a oni właśnie tak, właśnie z tej strony ostro, ostro atakują. Tam są też czołgi, które właśnie musimy zniszczyć. Więc też trzeba uważać. Oni tu już biegną. Biegną ludzie, biegną ludzie. Zaczajmy się tutaj na gościa. Spróbujmy użyć tej machiny. A i nas zaraz zabije gościu. Musimy znaleźć inne miejsce, żeby dokonać egzekucji na czołgach. O, widzicie? Od razu w nas strzela i zginiemy. Tu nam nie mogą robić pleców! Właśnie o tym mówię. Biegną, biegną. Fuck. Teraz ładuję broń.
Dobra. <laughs> Ale wystrzelił w kosmos. Dobra. Tutaj się gdzieś ukryjemy i spróbujemy z tego miejsca trafić w te czołgi. Wystrzeliliśmy ogromny pocisk w górę. Widzicie, jak on leci. Leci, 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 leci i spada idealnie w cel. I zaraz giniemy właśnie. Udało się. Udało się zniszczyć ostatni czołg. Lecą myśliwce.
Bravo 6, this is Falcon 1 standing by to provide close air support. Over.
Teraz możemy się posilić wsparciem powietrznym, które nam chyba będzie tutaj dość bardzo potrzebne. I mamy tutaj 3 minuty będziemy mieć, żeby przedostać się przez
Roger, stand by for air.
linię wroga. Dobra, bomby tutaj nam nas rzuca przed nami. Oj, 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 tutaj Price nas tutaj wyratował. I właśnie, i coś tutaj się dzieje. Coś bardzo ważnego. Now, now, now. Teraz. Teraz mamy biegnąć, strzelać i po prostu wszystko naraz. I mamy na to 3 minuty. Gościu leciał w powietrze. Zaraz zacznie się smutna piosenka i zaczynamy. 4 minutes, w sumie 4 mamy minutki. Dobra, omińmy ich w jakiś sposób. Omińmy ich. Fuck! Zabili nas od tyłu. No więc myślałem, że uda nam się przetrwać w tej misji, ale jednak jesteśmy pod ostrzałem po raz kolejny. Granatami się posilmy. Rzućmy im tutaj bomby. Wszystko. Zaczynamy. 4 minuty, żeby przedostać się przez to pole minowe, jakie nam tutaj zszykowali. Ojojoj. Jest dość niebezpiecznie.
Przychodzą z każdych stron. Widzicie? Tam nawet. Skąd zginęliśmy. Jeszcze będzie leżał i będzie strzelał. Widzicie go? Dobra. A jednak chwila spokoju w tej grze nie istnieje. Lecimy. Lecimy powoli, bo mamy 3 minuty, żeby przedostać się na brzeg.
Be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have 3 minutes before we have to leave without you, over. We're gonna get left behind! We've got to get to the landing zone! Bravo 6, this is Falcon 1, standing by to provide close air support, over.
Biegniecie. 200 metrów mamy do pokonania. Jest jakieś 400 kroków. Wow, ale ja dziennie robię 6000 kroków. Fajnie, ale tutaj w nas napieprzają. Też nam rzucił granata, ale ten granat chyba do nas nie doleciał. Gdzie jest moja batalia? 7, pomóżcie nam. Tam się kryją.
Roger that, we're coming in hot.
Dobra, tutaj widzę, że jest jakaś ścieżka. Powinni ich tutaj... O, właśnie, powinni ich tutaj wykończyć. Okej, dobra, 2 minuty, 2 minuty.
Break through their lines to reach the LZ. Keep pushing downhill.
I lecimy, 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 lecimy. Fuck. Szybko skryjmy się tutaj gdzieś za murem. Minuta została, możemy czasami nie zdążyć.
Target confirmed. Stand by for airstrike. 90 seconds to dust off.
Dobra. Lecimy. Kuźwa, no to niezła broń mi została. Ja pierdolę.
1 minute to bingo fuel.
Miało pójść łatwo. Nie poszło.
Recommend you haul ass to LZ Foxtrot at the base of the hill.
Ciężko się przedostać przez właśnie ich linię obrony. Każdy ma swoją szansę tutaj. No i oby wszystkim się udało. Już teraz musimy wykorzystać wsparcie. Jesteśmy pod ogromnym odstrzałem. Widzę tutaj z tej strony nas zjadają.
Roger that, we're coming in hot.
Tu niech ich rozpieprzą.
Siódemka, kolejna. Tam niech ich jeszcze porozpieprza.
Just stand by for airstrike. Bravo 6, be advised, we are almost there, but we're low on fuel.
Wykorzystajmy te ataki.
You guys have 3 minutes before we have to leave without you, over. We're gonna get left behind! We've got to get to the landing zone!
Dobra. Jeszcze siódemka, jeszcze tam gdzieś są, tam gdzieś są, tam.
Target confirmed. Stand by for airstrike.
I lecą bomby. Tu już się coś pali. Dobra, przemierzamy, przemierzamy. Trzeba to zrobić szybko. Mamy 2 minuty.
Roger, stand by for airstrike.
Kurwa. Kolejne granaty i to się tak nie da.
Copy that. We're on our way. We've got to break through their lines to reach the LZ. Keep pushing downhill. Let's go, let's go. Come on, let's get down the hill.
Dobra, musimy biegnąć. Kurwa, ten będzie przeładowywał tą broń. Ja pierdolę. No i to jest właśnie to, że tutaj na szybko to się kurwa nie da.
Recommend you haul ass to LZ.
Po raz 10 wracamy się do momentu, w którym uciekamy.
Head for the landing zone. It's our last chance. Move.
Fajnie, że mamy wsparcie, ale to wsparcie nam tutaj tyle daje, że normalnie nam jakby nie daje w ogóle.
For airstrike.
Tam ich porozpierdziela. No i teraz go, go, go. Lecimy, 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 lecimy. Bo tutaj naprawdę nie będzie czasu.
We are almost there, but we're low on fuel.
I już, bo oni tutaj gdzieś idą już.
We have to leave without you, over. We're gonna get left behind.
Kuźwa.
We've got to get to the landing zone.
Tu.
Roger, stand by for airstrike.
Dobra, i lecimy. No i już dziady biegną. Zobaczcie, zobaczcie, ile to jest.
Tu jakiś gościu skacze, biega jak szalony. Dwa granaty nam już tutaj rzucili. Ja tu jestem sam, ja po prostu nie dam rady tutaj z nimi walczyć. Ale uciekam, kryję się. Widzę, że moja batalia tutaj mi w niczym nie pomaga. To jest właśnie misja, w której trzeba zapieprzać gdzieś do przodu. Zostawić trzeba ich z tyłu, dlatego że trzeba biegnąć samemu i tyle. Oni nie biegną. Tutaj biegną dopiero. Myślałem, że pójdzie szybciej. Tutaj gdzieś jest jakieś przejście chyba. Właśnie tak.
90 seconds to dust off.
I oni tutaj dosłownie z każdej strony jeszcze tutaj dajmy im, żeby postrzelali, bo nam tutaj plecy robią. O, tutaj gdzieś są. Tutaj są, w tych lasach.
Roger, stand by for airstrike.
Plecy nam zaraz zrobią. Tutaj zaraz wyląduje samolot, właśnie już leci. Już tutaj ląduje.
1 minute to bingo fuel.
Oni wychodzą. My wchodzimy. I udało się. I właśnie na tym polegała ta misja, żeby właśnie przejść szybko, coś porozdupczać i po prostu wrócić. No. Najgorsze właśnie są misje na czas, w których trzeba się jednak skupić, żeby coś ogarnąć.
Okay, we're out of here. Base plate, this is Griffin 2-7.
I ta zniszczona wieża nadal jest zniszczona. Dobra. To było na tyle. To był odcinek właśnie, który nagrywam jeszcze raz, oby fajnie wyszedł. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w sumie. I resztę już sobie obejrzycie. Dobra, trzymajcie się, narka, cześć.